Rycerska Liga Sprawiedliwości. Potężna drużyna bohaterów, jakiej jeszcze nie widzieliście. Oto Sir Bruce Wayne, mroczny rycerz. Wspaniała księżniczka Diana z Themysciry. Mędrzec John spoza gwiazd. Lady Dinah Lance o niebiańskim głosie. Nieziemska dama Shira Hawk. Potężny Lord Kal-El. Jego kuzynka, księżniczka Kara Zor-El. Gwiaździsta Lady Elizabeth Whitmore. Nieustraszona dama Barbara Gordon. Mistyczny, szmaragdowy rycerz. Olśniewająca Lady Kara Zor-El. I nieuchwytny Sir Barry Allen. Wkrótce w zamku nieopodal ciebie. Nie zapomnij zostawić polubienia, zasubskrybować kanału i jeśli chcesz wesprzeć projekt, możesz to zrobić na buy me coffee kropka com.